Hej, chcesz wiedzieć, jak można być ekologicznym, ekonomicznym, zadbać o swój rozwój i przy okazji zadbać o swoje zdrowie? Żaden problem, właśnie się dowiesz. Prosta sprawa. Wystarczy, że zatrudnisz się w firmie, która jest powiedzmy od 2 do 5 kilometrów stąd. Jest to możliwe. Pracowałem wcześniej w firmie na drugim końcu mojego miasta. Skończyłem z tym. Przez rok szukałem oczywiście jakiejś pracy, aż wreszcie znalazłem. 3,5 km w jedną stronę. Żaden problem. Trzecią zimę już chodzę. Po pierwsze, jeżeli chcesz być ekonomiczny, nie używasz auta, oszczędzasz pieniążki, nie ma problemu. Wiadomo, że jesteś ekologiczny, no bo nie zanieczyszczasz powietrza benzyną. Spoko, więc już mamy dwie rzeczy. Oszczędzasz powietrze i oszczędzasz kasę, bo nie tracisz na paliwo. Jeżeli chodzi o spacerowanie, no to nie ma nic lepszego. Bardzo zdrowe dla serca, bardzo zdrowe dla kolan. No super sprawa. A do tego masz czas zastanowić się, co chcesz robić ze swoim życiem. Ja przez ten czas właśnie wpadłem na taki pomysł. O, kraty mi zrobili, muszę dookoła iść. Rozwiązujmy problemy, no to idziemy dalej naokoło. A do tego jak idziesz, słuchawki na uszy, zamiast muzyka czy jakieś pierdoły, po prostu posłuchać sobie jakiegoś dobrego podcastu, który coś tobie da. Da coś do myślenia, aby się rozwinąć dalej. Tu ekologiczny, ekonomiczny, rozwój własny i dla zdrowia coś. Same korzyści. A jeżeli nie wiecie, co byście chcieli posłuchać sobie, dajcie mi znać, podeślę coś ciekawego.